Goście właściwie, pani Edyta Wizgier i pani Katarzyna Rudziewicz, wolontariuszki Szlachetnej Paczki. Dzień dobry, witam.
Dzień dobry, witamy.
Chociaż dopiero listopad w kalendarzu, to jednak weekend cudów zbliża się wielkimi krokami, praktycznie można powiedzieć zapasem.
Dzień dobry.
Tak naprawdę wolontariusze Szlachetnej Paczki to chyba pracują od weekendu cudów do weekendu cudów, że planowanie kolejnego zaczynacie już po tym pierwszym, <laughs> tak?
Tak, dokładnie. Pracujemy cały rok, z tym, że taka intensywna praca zaczyna się w sumie od sierpnia. Wtedy rekrutujemy nowych wolontariuszy, trwają szkolenia przygotowujące do, do tego, co mamy robić. No i aktualnie teraz jesteśmy w trakcie odwiedzania rodzin, ponieważ już niedługo, szesnastego listopada, otwiera się baza Szlachetnej Paczki, gdzie y, nasi darczyńcy będą mogli wybrać swoje y, rodziny, które my opiszemy, więc teraz jest taka najbardziej intensywna praca.
Dwie takie najpotężniejsze charytatywne akcje w naszym kraju to Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy i Szlachetna Paczka. Właśnie Szlachetna Paczka troszeczkę młodsza jest. Na czym polega idea tej akcji? Skąd to się wzięło?
Szlachetna Paczka zaczęła się w dwa tysiące pierwszym roku z inicjatywy księdza Jacka Stryczka. I chodzi o to, żeby pomagać rodzinom w trudnej sytuacji, z tym, żeby ta pomoc była już taka docelowa, taka, która pomoże im stanąć na nogi, pomoże wprowadzić jakieś zmiany, więc jest to głównie pomoc materialna w postaci jakichś rzeczy, które my jako wolontariusze, idąc do rodziny, patrzymy, czego im tak naprawdę brakuje do tego, żeby polepszyć tą sytuację i później właśnie ta pom- tą pomoc staramy się przywieźć.
Uh-huh.
Więc tak, tak pokrótce to wygląda. Dedykowana pomoc, która może pomóc powstać tym rodzinom w trudnej sytuacji.
Czyli nie jest to mydło i powidło, czyli, czy, czyli są to tylko i wyłącznie tak konkretne rzeczy, te, które, które, te, które potrzebują.
Wszystko dedykowane, dedykowane, którym tym rodzin w trudnej sytuacji brakuje. No na przykład, nie wiem, tutaj y, osoby chcą zmienić swoje życie, chcą zrobić jakiś kurs, który pomoże im wrócić na rynek pracy, to, y, to wtedy też y, opisujemy to w potrzebach i też znajdują się darczyńcy, którzy y,
Czyli nie są to tylko rzeczy, tak mówiąc umownie, ale wszelka pomoc.
y, ma wszelka pomoc, tak. Mieliśmy sytuację, że darczyńca spłacił zadłużenie czynszu mieszkania pewnej pani, więc no, cuda się zdarzają właśnie w weekend cudów i my tutaj staramy się do tego doprowadzić.
Kiedy rusza akcja, to już y, wspomniała Pani, że w sierpniu y, zaczynacie rekrutację, tak, wolontariuszy.
Rekrutacja. Mhm.
Jakie najważniejsze daty łączące się z tą akcją należałoby wymienić?
Czyli takie najważniejsze dwie.
Takie checkpointy, o tak. <laughs>
Yy, za dwa tygodnie, szesnastego listopada, yy, właśnie otwiera się baza rodzin na, szlonie, na stronie Szlachetnej Paczki. Yy, I to jest taki najważniejszy moment, gdzie wtedy ci darczyńcy w oczekiwaniu właśnie wchodzą na tą stronę i wybierają yy, rodziny. I to otwarcie bazy trwa do czternastego, piętnastego grudnia, do weekendu cudów. Właśnie w weekend cudów jest ta tak jakby finał tego wszystkiego, gdzie jedziemy do rodzin z tymi wszystkimi paczkami, darami, jedziemy, idziemy je odwiedzić i właśnie przywieźć to, co na to oczekują.
A kto zgłasza y, rodziny do, do, do akcji? Kto może zgłosić? O tak.
To znaczy różnie. Przede wszystkim z instytucji. Mamy zgłoszenia z instytucji tutaj wszelkich pomocowych.
A to nie jest tak, że każdy. Y...
Raczej można. Może, można zgłosić sąsiada, jeżeli widzimy, że jest w trudnej sytuacji.
Mhm.
Na stronie Szlachetnej Paczki znajduje się formularz, przez które takie zgłoszenie później trafia do naszej liderki i my jako wolontariusze mamy zweryfikować tą rodzinę. No bardzo często pomagają nam instytucje, które tutaj działają.
No właśnie, jak wygląda ta weryfikacja takich zgłoszeń?
To może Kasia opowie, jak to mniej więcej wygląda.
Więc tak, tak jak tu koleżanka wspomniała, tak wszelkie rodziny możemy zgłaszać też sami, możemy, mogą też zgłaszać nasi znajomi, a jak też różne instytucje, czyli G O P S, tak, czyli Gminny Ośrodek Pomocy Społecznej, mogą być to instytucje też wszelkie tak pomocowe, tak, które, które, które się tym zajmują.
Takie pomocowe, typowo pomocowe.
Wtedy takie zgłoszenie trafia do, do naszego lidera. Taka rodzina jest
Przypisywana do wolontariuszy.
przypisywana do wolontariusza. Wolontariusz wtedy jakby kontaktuje się z rodziną, tak, jedzie na pierwsze spotkanie do takiej rodziny, gdzie poznaje, stara się tak poznać całą historię, tą trudną sytuację, w której, w której się znaleź-, w której dana rodzina się znalazła. I na podstawie takiej, takiej wizyty, tak, takiej rozmowy, często są to historie bardzo trudne dla samego wolontariusza, nie tylko dla rodziny, bo często są to rodziny, które y, no, o tą pomoc też, też mają problem, żeby poprosić, tak? Często, często jest tak, że one, y, jak przychodzimy do tych rodzin, często jest tak, że te rodziny po prostu mówią, że może jest jakaś rodzina lub ktoś, kto potrzebuje tej pomocy bardziej niż one. Więc
A często jest to zaskoczenie, kiedy przychodzicie do takiej rodziny?
często jest, przeważnie jest tak, że ta rodzina wie, tak, że my ich odwiedzimy. Bo jeżeli jest zgłoszona, to też oni muszą wiedzieć, tak, że
Mhm.
Podpisać zgodę taką.
podpisać zgodę na to, że, że my tam przyjdziemy, tak, że, że, że ta sytuacja będzie miała miejsce i, i ten wywiad, ta rozmowa z nimi będzie przeprowadzona. Też często są to pytania właśnie bardzo niewygodne dla nich, tak? Ale, ale staramy się też zrobić taką, taką, że tak powiem, atmosferę, tak, zapewnić, że, że, że jesteśmy odpowiednimi ludźmi.
Atmosferę.
I, i wtedy no, pro, tak, pękają lody i
Pękają lody.
Pękają lody, lecą łzy, więc są to naprawdę grube spotkania.
proszę mi, tak, proszę mi wierzyć, że yy, tak, że lecą łzy zarówno po jednej, jak i po drugiej stronie. No i wtedy
A zdarza się tak, że, że, że ktoś jest zweryfikowany negatywnie?
wiadomo, że warto. Tak.
Tak, tak. Już na ten moment mamy odrzucone, że tak powiem, cztery rodziny.
No też nie wspieramy rodzin roszczeniowych, tak, które po raz kolejny chcą przyjść do paczki, chcą zrobić sobie jakieś źródło dochodów, nie.
Czyli zdarzają się ustawki? O tak.
Czy ustawki? Zdarzają się rodziny, które co roku na przykład dzwonią, że no w tym roku przyjedźcie do mnie, które raz odrzuciliśmy, ale co roku tak jakby dzwonią i, i albo takie, które tak naprawdę nie, nie wiem, są młodzi ludzie, którzy nie pracują, korzystają tylko z różnych zasiłków, no to tego nie wspieramy.
Mhm.
Chcemy widzieć tą y, jakąś inicjatywę, którą to rodzina chce podjąć, żeby cokolwiek zmienić, więc to doceniamy, a, a roszczeniowe rodziny raczej odrzucamy, tak?
To w takim razie jakim rodzinom pomagacie? Co, jakie są, no znaczy, to dziwnie może zabrzmi, jakie muszą być spełnione warunki, bo, bo, bo te warunki niejako powstają same, prawda?
Kategorie.
Mhm. Tak naprawdę no, nie ma tych kategorii takich stricte y, wyszczególnionych. Przede wszystkim są to rodziny, które y, borykają się z jakimiś problemami, y, gdzie jest niepełnosprawność, tak? Gdzie jest choroba, gdzie jest choroba spowodowana wypadkiem, tak? Gdzie są to osoby na przykład, które są y, osamotnione, przede wszystkim starsze, tak? Które no, tak naprawdę mimo tego, że gdzieś mają y, dzieci, ale nie zawsze, nie zawsze te dzieci wspierają i, i to jest chyba takie przykre, tak?
Te dzieci wspierają.
Że, że tych, tych osób jest coraz więcej u nas. Że, że jedyne, czego one tak naprawdę potrzebują, jak, jak zachodzimy i pytamy, to jest może nawet nie ta pomoc taka materialna, tylko to, żeby ktoś przyjechał i, i porozmawiał, napił się tej herbaty czy kawy, tak, z tą, z tą osobą i to jest dla nich chyba najcenniejsze w tym, w tym, w tym wszystkim.
Porozmawiał. Mhm.
Ale tak jak mówię, rodziny wielodzietne, rodzic, który samotnie wychowuje dzieci, tak, więc to są rodziny, które...
Które mają jakąś trudność w życiu i my staramy się pomóc.
Tak.
I tutaj starać się pomóc. Dobrze, to mówiliśmy o tym, kto może być beneficjentem Szlachetnej Paczki, to teraz porozmawiajmy o tej drugiej stronie, bo Szlachetna Paczka to jest taka akcja, która kojarzy dwie, tak, tak, łączy, łączy te dwie strony.
Łączy.
Z jednej strony zgłaszają się ludzie, którzy chcieliby komuś pomóc i za waszym pośrednictwem są kojarzeni z tymi, którzy tej pomocy potrzebują. Więc jak to wygląda po tej drugiej stronie? Kto może zostać darczyńcą?
No, każdy może dostać, zostać darczyńcą, tak jak nie każdy może być rodziną, to darczyńcą.
Tak, ale jakieś procedury też chyba trzeba spełnić, przejść, tak?
Tak. Jest to różnie, naprawdę. To, patrząc nawet na nasze ełckie podwórko, to yy, włączają się szkoły. Co roku włączają się szkoły, przeprowadzają w swoich szkołach zbiórki już wcześniej, tak? Czekają właśnie na ten moment otwarcia bazy, żeby wybrać swoją rodzinę i yy, organizują kiermasze, w różny sposób zbierają pieniążki, żeby właśnie pomóc tym rodzinom. Ale może być to grupa znajomych, możemy zorganizować to w zakładzie pracy, tak? Możemy sami z rodziną wybrać jakąś mniejszą rodzinę, nie wiem, jakąś samotną osobę i ją, ją wspomóc, tak? Więc no naprawdę, jeżeli ktoś ma ochotę pomóc, a ten czas przedświąteczny to jest taki szczególny czas, w którym otwiera.
Nam się serca tak troszeczkę bardziej otwierają.
Tak, i ta magia świąt wtedy, moim zdaniem jest taka prawdziwa, jak możemy komuś jakoś obdarować właśnie taką pomocą, to, to wtedy te święta stają się też inne.
Ten klimat działa. Mhm.
Więc tak naprawdę darczyńcą może być każdy.
szesnastego listopada otwieramy właśnie tą bazę rodzin, gdzie Państwo możecie przejrzeć historię tych rodzin, być może któraś was na stronie Szlachetnej Paczki, tak.
Baza oczywiście jest na stronie... Mhm.
Tutaj namawiamy, żeby wybierać z naszego rejonu, z rejonu ełckiego, bo, bo staramy się wspierać lokalnie i
Bo generalnie rejonizacji nie ma.
Nie.
yy, to znaczy yy, jest rejon ełcki. Tam wchodząc na stronę Szlachetnej Paczki,
Wiadomo, jakby najbardziej no, staramy się zawsze tutaj, tak, żeby, żeby jednak te wszystkie rodziny, no nie zdarzyło się chyba, żeby żadna rodzina została bez pomocy, tak, tutaj u nas w regionie.
Mhm. Mhm.
jeżeli już nie ma u nas darczyńców, wtedy, wtedy gdzieś tam większe miasta pomagają nam.
Więc tak, tak.
Także działamy wspólnie, ale staramy się jak najbardziej też pomagać lokalnie, tak?
Ach, rozumiem.
Więc
I dochodzimy do Weekendu Cudów. To jest, tak jak panie wspomniały, kulminacja tej akcji. Tak mówiąc w dużym uproszczeniu, to jest, to są, to jest ten weekend, kiedy następuje przekazanie tego, kiedy darczyńcy spotykają się z obdarowanymi.
tak. Tak, będzie to czternastego piętnastego grudnia. W tym roku magazyn Szlachetnej Paczki mamy w Stajni na Kościuszki. Nie wypowiem tej całej nazwy, bo jest za długa, ale wszyscy...
Centrum Rewitalizacji Społecznej <laughs> Stajnia.
O, dziękuję. Tak, tam będzie y, Weekend Cudów już od piątku, trzynastego grudnia od godziny szesnastej. Będziemy na magazynie. Darczyńcy będą mogli przywozić paczki i przez kolejne dwa dni do niedzieli do godziny siedemnastej my będziemy te y, paczki wręczać. I tak a propos, jeżeli ktoś chce nam pomóc na magazynie, bądź jeżeli ma transport, busy, którymi może nam pomóc rozwozić te paczki, też jak najbardziej czekamy na taką pomoc.
Do noszenia paczek, także zapraszamy.
Tak, silnych, rosłych mężczyzn.
I też, ta, tak, i też informacje o, dotyczące kontaktu z wami również są na, na, na waszy, waszych social mediach.
<laughs> Na Facebookach, tak.
Mhm.
Na Facebooku zapraszamy albo do kontaktu z Grażyną Merchalską, ona jest naszą liderką, tak.
To jeszcze na zakończenie zadam takie bardzo osobiste pytanie. Drogie panie, co wam daje uczestnictwo w Szlachetnej Paczce?
No właśnie dla mnie,
No mówiłem, że będzie trudno, <laughs> osobiste bardzo.
dla mnie wtedy jest taka prawdziwa ta magia świąt, jak mogę pomóc yy, i, i widzę ten sens pomocy, to dla mnie wtedy są święta. Tak? Ja jestem z tych, co lubi dawać, niekoniecznie otrzymywać, więc ja spełniam się właśnie w, w, w weekend cudów, tak?
No myślę, że ja podobnie. No, jestem piątą edycję teraz w tym roku i, i, i po ostatniej edycji już sobie też tak mówiłam, że chyba w tym roku nie tylko będę pomagać, nie będę odwiedzać rodzin, bo, bo zwy, zwyczajnie nie miałabym na to czasu, ale jednak jak już zaczę, odwiedziłam pierwszą rodzinę, potem drugą, to jednak nie, jednak to, to ta, tak, tak, że, że jednak to wszystko, to co mówiłam wcześniej, to jednak nie miało sensu, <laughs> tak, że, że jednak to te pomaganie i odwiedzanie tych rodzin, te emocje, yy, tak, że człowiekowi bardziej się chce i może też bardziej czeka tych świąt, ale ma się takie poczucie, że zrobiło się coś dobrego po prostu.
Człowiek się tak pozytywnie uzależnia, co? Daje to jakiś power potem?
No my często jestem, jesteśmy...
Bezinteresownie, tak, bo, bo, bo to jest nasz czas i
Właśnie po ostatniej historii Kasi, którą mi opowiedziała, jak znalazła się w jednej rodzinie, ja jestem zdania, że my jesteśmy we właściwym miejscu, we właściwym czasie, po prostu jeżdżąc do tych rodzin, więc wierzę, że to jest gdzieś tam kierowane i
Tak.
A utrzymujecie panie kontakty z tymi rodzinami, którymi, którym pomagałyście? Tak, tak, tak potem już, czy chociażby prywatnie nawet?
wiadomo, że nie ze wszystkimi, ale z częścią na pewno tak staramy się odwiedzać. Ja mam taką babcię, do której co dwa miesiące jeżdżę, jej pomagam, bo jakoś skradła moje serce i, i tak, często jest tak, że się kontaktujemy, nie? Na pewno po paczce zapytać, jak było, jakie są emocje, bo też później musimy opisać darczyńcom tą sytuację, więc, e, więc tak.
Z roku na rok akcja, miało być ostatnie pytanie, było przedostatnie, <laughs> ale jeszcze o to chciałbym zapytać bardzo. Z roku na rok ta akcja nabiera coraz większych rozmiarów. Czy w tym roku też kroją się jakieś rekordy? No coraz więcej osób chce pomagać, no i niestety tych potrzebujących też jest coraz więcej.
Cały czas jakby wpływają, tak, całe, zgłoszenia rodzin. Na ten moment y, mamy
Na ten moment mamy y, siedemdziesiąt jeden rodzin y, zgłoszonych.
już chwilkę. Tak.
W tamtym roku mieliśmy zgłoszonych sto pięć, z czego obdarowaliśmy, obdarowaliśmy siedemdziesiąt dwie rodziny, ale też nie idziemy na rekordy, chociaż tak naprawdę z roku na rok jest coraz więcej tych rodzin.
Mhm. Mhm.
Y, mamy dwudziestu czterech y, wolontariuszy, którzy są za, zaangażowani, którzy są już, tak jak między innymi Kasia, którąś edycję z kolei, więc jakoś to tak wychodzi, że, że co roku bijemy te rekordy, chociaż nie idziemy na rekordy.
Tutaj statystyka akurat ma jakieś tam znaczenie. <laughs> Dziękuję paniom za to spotkanie, a was wszystkich, moi drodzy słuchacze, tak
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.
zachęcam, zachęcam do tego, żebyście, żebyście się włączali. Jeżeli akurat macie ochotę spełnić się na tej, na tej, na tym, na tym polu, w tej dziedzinie, to chyba Szlachetna Paczka jest takim, takim idealnym wyborem, idealnym pomysłem, bo pomagamy swoim sąsiadom, znajomym, tak, mieszkańcom, mieszkańcom naszego miasta.
Które są w potrzebie, tak?
Pani Edyta Wizgier i Katarzyna Rudziewicz, wolontariuszki Szlachetnej Paczki, dzisiaj opowiadały nam o tej pięknej akcji. Dziękuję.
Dziękujemy ślicznie.
Wszystkiego dobrego.
Dziękujemy bardzo.
Dzięki.